Jedno, może pytań będzie kilka, ale jeden taki problem, który tutaj chciałbym usłyszeć informację na ten temat. W Unii Europejskiej u zachodniego naszego sąsiada wykryto w wyrobach wędliniarskich groźne bakterie, które są oporne na antybiotyki. I są to bakterie typu ESBL. Wytwarzają one enzymy, które powodują inaktywację antybiotyków. Rozmnażają się wskutek powszechnego stosowania właśnie antybiotyków. To jest taki element, który jest bardzo ważny w hodowli zwierząt. No i antybiotyki powstają w wyniku naturalnej mutacji i rozmnażają się tam, gdzie zarazki zostały zabite. Czyli to jest ta sytuacja taka, gdzie właściwie rzecz biorąc to te organizmy powinny być wolne od zarazków, to jest dla nich dobra pożywka, one się wówczas tam rozmnażają. I najbardziej skażone tymi bakteriami są wyroby z indyka. Tych wyrobów na naszym rynku jest bardzo dużo. Bo mamy świadomość tego, że mamy te indyki pod różnymi postaciami. Traktujemy to bardzo często jako zdrowa żywność, która jest również, którą karmimy nasze dzieci ze względu na to, że tak to jest postrzegana. W związku z tym niesie to za sobą określone zagrożenia dla naszego społeczeństwa, dla naszych rodzin. I czy w Polsce prowadzone są badania w zakresie obecności bakterii ESBL w wyrobach mięsnych? Jakie wyniki są tych badań? I czy również jest realizowana profilaktyka ograniczająca stosowanie antybiotyków? No bo to jest ten element właśnie. Nadmiar antybiotyków powoduje tworzenie tejże bakterii. No to tyle pytań. Prosiłbym tutaj o informację. Dziękuję bardzo.
Rzeczywiście temat jest bardzo trudny, bardzo złożony i rzeczywiście nie tylko jeśli chodzi o te bakterie, ale również o wszelkie tematy dotyczące stosowania antybiotyków w terapii zwierząt. No, przez długie lata w hodowli zwierząt funkcjonował taki model, że najłatwiej kwestie zdrowotności stad można było zapewnić przez stosowanie antybiotyków. Stosowało się takie antybiotyki, które wręcz nazywano antybiotykami paszowymi. Logika była taka, że te grupy antybiotyków, które były stosowane w paszach, nie były włączane do terapii ludzi. No niestety z czasem okazało się, że te tak zwane antybiotyki paszowe jednak powodują pewną dezorganizację tej flory, która wokół nas cały czas funkcjonuje, że odporności przekazywane przez różne gatunki bakterii No, są przekazywane bardzo łatwo. To nie jest tak jak u dużych zwierząt, że no, tym źródłem są geny przenoszone przez komórki płciowe i tak w zasadzie pewnych cech genetycznych no, nie przenosi się tak łatwo. Wśród bakterii są, na tym mechanizm jest zupełnie inaczej, są pewne fragmenty materiału genetycznego, które mogą być przekazywane międzygatunkowo i to powoduje, że bakterie zwalczane jakimś tam antybiotykiem i jeżeli dla tych bakterii zostanie wytworzona odporność na ten antybiotyk, bardzo łatwo do różnych innych gatunków bakterii mogą być przekazane za pomocą tak zwanych plazmidów. To są takie fragmenty materiału genetycznego, który jak gdyby pewne cechy i właściwości tym bakteriom pomaga przenosić. No, kwestie stosowania tych antybiotyków rzeczywiście od wielu lat zauważa się. Zauważa się i no, efektem tego jest po pierwsze wycofanie tych antybiotyków paszowych, czyli w zasadzie żadne antybiotyki poza kwestią leczenia zwierząt, leczenia konkretnych przypadków chorobowych z określeniem dawek minimalnych okresów karencji, z określeniem poziomów pozostałości dopuszczalnych w tkankach pochodzenia zwierzęcego. Te wszystkie działania w sposób znaczący zmniejszyły ilość tych antybiotyków, które trafiają do hodowli zwierząt. No, trudno tutaj wypowiadać mi się na temat uczciwości i rzetelności, jeśli chodzi o postępowania hodowców. Oni nie mają prawa tego robić. Natomiast co jakiś czas gdzieś tam w mediach wypływa historia o osobach, które kupowały, które wprowadzały do hodowli, bo to jest bardzo prosty sposób na podniesienie produkcyjności. No, po co no, te jednostki chorobowe, które różne infekcje bakteryjne powodują, niekoniecznie muszą powodować na przykład upadki zwierząt, ale powodują gorsze wykorzystanie paszy, mniejsze przyrosty, które teoretycznie mogłyby być można by osiągnąć. Więc z tego tytułu niestety jest to pewna pokusa dla hodowców. Nasze działania w tym kierunku. Jeśli chodzi o mleko, no myślę, że tutaj temat bardzo znacząco, czy też nieomal został wyeliminowany. Systemy kontroli jakości mleka, zawartości antybiotyków, począwszy od poszczególnych dostawców poprzez zbiór na poziomie mleczarni, badania zarówno mleczarni, jak i inspekcji weterynaryjnej, no sprawiły, że konsekwencje dla hodowców są na tyle duże, że mało kto poważa się jeszcze tutaj mleko fałszować. Jeśli chodzi o mięso różnych gatunków, weterynaria prowadzi program kontroli pozostałości chemicznych, leków weterynaryjnych i zanieczyszczeń środowiskowych i w ramach tegoż programu na poziomie naszych powiatów pobierane są próbki do badań, między innymi na dotyczące leków weterynaryjnych i antybiotyków. Ilości takich badań na poziomie powiatu w ciągu roku to są setki. Wydaje mi, nie pamiętam konkretnej liczby, ale wydaje mi się, że to jest około 400 prób na poziomie dwóch powiatów, więc jest to znacząca. Jeśli chodzi o drób, no powiem tak, nie mamy tutaj na terenie naszych powiatów ubojni indyków i w zasadzie te indyki, które trafiają do nas z zewnątrz. Natomiast jeśli chodzi o badania drobiu w kierunku antybiotyków, są one realizowane głównie na poziomie rzeźni, aczkolwiek pewnym badaniom podlega również drób w miejscach ich bytowania, w kurnikach nioski i tu no badania na naszym terenie nie wykazały stosowania przez rolników takich związków. Nie mogę stwierdzić, że 100% stad, 100% kurników, 100% mięsa, które pochodzi z naszego terenu, jest zbadane. Natomiast jest to dosyć gęste sito i no, mam nadzieję, że temat będzie w następnych latach jednak skutkował zmniejszeniem tych sensacji, tych informacji, łącznie z tymi bakteriami odpornymi na antybiotyki. A jest to rzeczywiście duży problem, dlatego że no, może się okazać w którymś momencie, że najbanalniejsze infekcje nie dają się niczym leczyć. Czyli w zasadzie trafiamy do ery sprzed wynalezienia antybiotyków. No, myślę, że tutaj musiałbym posiłkować się jakąś tam literaturą bardziej szczegółową, jeśli chodzi o dane liczbowe. Natomiast nie mieliśmy tutaj żadnych przypadków znalezienia antybiotyków, pomimo że w Polsce bywały, ani wśród hodowców, ani w naszych rzeźniach, pomimo no, dosyć znacznej liczby przeprowadzonych badań.
Jeśli chodzi o fermy, trudno jest, mówimy tu o trzodzie chlewnej, mówimy tu o drobiu, wyhodować dorosłe do uboju zwierzęta bez użycia chemioterapeutyków, tak? I to szczególnie możemy to zauważyć, jeżeli przychodzą warchlaki, mówię o trzodzie chlewnej, z Danii, tak zwany Duńczyk, no tam po prostu po jakimś krótkim czasie, po wprowadzeniu tego warchlaka pojawia się taka specyficzna biegunka, choroba nazywa się adenomatoza, ponieważ tam w tych państwach to tak jest, że zaczyna się od Stanów Zjednoczonych, poprzez Europę Zachodnią i później to trafia do nas. Jest tak skomasowana produkcja, że występują olbrzymie, olbrzymie problemy zdrowotne i no niestety musimy walczyć z tymi chorobami już najbardziej takimi wysublimowanymi antybiotykami, które no jeszcze działają, tak? Ale może przyjść czas i to wcale niedługo, że no nie będziemy mieli czym leczyć, tym bardziej, że mówi się, że w Stanach jest u trzody chlewnej występuje biegunka oporna na leczenie praktycznie wszystkim. I tutaj istnieje problem, generalnie rzecz biorąc, no, nadmiernej chemizacji wszystkiego, tak? Uprawy zbóż, hodowli zwierząt i na pewno będzie to olbrzymi, olbrzymi problem. Wynalezienie antybiotyków to bodajże 1937 rok, Fleming, penicylina, no i tak długo wcale nie minęło i tutaj mamy, mówię, no wiele, wiele problemów.
Jak nie adenomatoza, to czasem wejdzie inna choroba płucna i trzeba znowu ten antybiotyk stosować i cyklicznie go stosować. Jest raz, prawda? Przez 5-7 dni się stosuje. Ja nie mówię o konkretnych antybiotykach, potem przerwa i za miesiąc znowu trzeba to zrobić. Ważne jest to, myślę, że zdecydowana większość hodowców jest no, świadoma tego, tak? Zależy to również od lekarzy weterynarii, którzy przepisują te medykamenta, żeby po prostu przestrzegali okresów karencji. To jest bardzo ważne. Zresztą są lekarze zobowiązani do wypisania kart leczenia, książki leczenia zwierząt i tam jest wszystko zaznaczone. No myślę, że hodowcy mają tą świadomość, tak? Jeśli chodzi o drób, no to to, co ja, bo ja nadzorowałem przez tak circa 8 lat fermy drobiu. Tutaj głównie na naszym terenie hoduje się kurczęta rzeźne, brojlery i gęsi. To hodowcy naprawdę mają świadomość, tak? Przychodzi pewien okres, zresztą pasza ostatnia, finisher, tak? Stosowana przez od 8 do więcej dni, jak tam mi się uda sprzedać, także tam już ta karencja leków zazwyczaj schodzi. Natomiast myślę tak, że mamy na sali dwóch lekarzy medycyny ludzkiej, że oni też chyba zauważają, że coraz trudniej się leczy wszelakie infekcje, a szczególnie infekcje wirusowe.
Danych 146 prób, te dane, o których mówiłem, 400 dotyczyło dwóch powiatów, sieradzkiego i wieruszowskiego. 146 prób pobrano na terenie powiatu sieradzkiego w kierunku
Sieradzkiego czy Wieruszowskiego?
wieruszowskiego, przepraszam bardzo. No jak to trzeba było ten powiat utworzyć, panie inspektorze. No, więc
Może pan siedzibę przenieść i będzie łatwiej.
no, jest to jakiś pomysł. Natomiast jeśli chodzi jeszcze o to leczenie, bo ze słów kolegi Darka to tak by wynikało, że no, musi być stosowany ten antybiotyk i że nie ma wyjścia. Mamy stosować antybiotyki, ale do leczenia zwierząt. Jest jednostka chorobowa, stosuje się na minimalny okres, kiedy umożliwi zwalczenie tenże dodatek antybiotyku i koniec. Dalej nie. Natomiast no, niepokojące jest to, że pojawia się jakiś rynek tych leków, które trafiają jakimiś tam przez granicę, jakimiś tam dziwnymi ścieżkami. Pojawiają się ludzie, którzy no, uważają, że lepiej wziąć ten antybiotyk, co na dziadka był przypisany i tam zaserwować w gospodarstwie, bo tamten to był za darmo, a tutaj by trzeba było może kupić, więc daje się jakiekolwiek antybiotyki, które nie są, że tak powiem, ukierunkowane na konkretną chorobę, a jednak w środowisku tym mikrobiologicznym No, wytworzą nam szczepy, które no, również przekażą odporność kolejnym.
Wczoraj zdjęcie malowane.
Czy ludzie nie zauważają jeszcze jednego elementu takich no, bezmyślnych działań, mianowicie zdarzały się przypadki, zresztą wcale nieodosobnione, że jakieś infekcje i problemy z leczeniem infekcji dotyczyły właśnie rodzin hodowców, ludzi, którzy stosowali te tak bez umiaru różne antybiotyki w hodowlach trzody chlewnej, w hodowlach bydła, w hodowlach kur.
Wczoraj 8. 8 już jeszcze Ty nie musisz. Się skupiłem nad problemem, którego nie ma. Przecież nie ma tego. Mam nadzieję, że ten wyczytam piąty.
Często okazywało się, że sami, że tak powiem, od tego samego miecza ginęli, bo okazało się, że w środowisku, w którym rodzina hodowcy funkcjonowała, pojawiły się szczepy odporne na wszystko. I w przypadku banalnej jakiejś tam banalnego zaziębienia kończył się przypadek śmiercią członka rodziny. Także to w tą stronę działa. Poza tym antybiotyki to jedno, natomiast no, jakoś też tutaj z powszechnego stosowania tych antybiotyków schodzi temat na przykład wywoływania uczuleń przez cząstki antybiotyków, które no, same nie działają jako antybiotyk, na przykład po obróbce termicznej. Antybiotyk zostaje rozbity na jakieś tam drobniejsze części, które nie działają, natomiast powodują potężne uczulenia. A ludzie sobie też nie zdają sprawy, jaka to jest, no, jakie to jest zagrożenie dla ludzi zdrowych, na przykład przejście obok wędzarni ryb to nie jest problem, ale dla człowieka uczulonego na przykład na jakieś tam antygeny pochodzące od ryb, może się to skończyć na przykład zejściem śmiertelnym w wyniku wstrząsu anafilaktycznego. Pocałunek partnera, który raczył się wcześniej rybką wędzoną, może skończyć się dla osoby uczulonej zgonem. Jakieś resztki kompletnie
Pocałunek śmierci.
resztki niewykrywalne w mleku dla niemowląt powodowały zgony niemowląt. Jakieś resztki
Specjalnie mówił, żeby
Produkty czekolady, w której w urządzeniach wcześniej stosowano jakieś tam orzechy, które też są silnym czynnikiem uczulającym. Zresztą teraz na czekoladach to często pisze, nie? Może zawierać ślady orzechów.
Czasem badania zrobić, czy jest uczulony.
To jest właśnie ten temat, że no, mogą tutaj również bardzo przykre konsekwencje dla konsumentów rodzić.
Dziękujemy panu doktorowi za dotychczasowe odpowiedzi.
Były konkretne i one nadal jest jakby konkretyzujące ten obszar. Bardzo szeroko nam tutaj pan przedstawił ten element profilaktyki. To znaczy istnieje pewna sprzeczność między tym, co pan mówił, a co tutaj nam kolega radny Darek, bo pan Darek mówił, że jednak istnieje konieczność, pan mówi, że jednak te działania profilaktyczne są prowadzone, ale to ja bym się w to nie chciał zagłębiać i myślę, że ta polityka powinna iść zgodnie tutaj z pana oceną w kierunku ograniczenia stosowania tychże antybiotyków. Natomiast sprawa jest jasna co do tego, że te szczepy odporne na antybiotyki już powstały i one już są, tylko czy my w Polsce podejmowane, bo podejrzewam, że to są badania dosyć kosztowne, w Niemczech takie badania są prowadzone, czy my w Polsce takie badania również prowadzimy, czy mamy w ogóle świadomość, że te produkty, które spożywamy, to zawierają czy nie te bakterie odporne na antybiotyki ESBL, bo pomimo tego, że faszerujemy, że tak powiem w ten sposób językiem potocznym, te zwierzęta tymi antybiotykami, to być może to mięso spożywamy jednak zarażone innymi, które są na te antybiotyki odporne. I tutaj ta informacja byłaby dla nas, myślę, bardzo ważna.
Znaczy,
Dziękuję bardzo.
tak jak powiedziałem, nie mam konkretnych liczbowych danych. Z całą pewnością mogą się zdarzyć, no, nie można tego wykluczyć, natomiast nie demonizowałbym, że jest to coś tak powszechnego, co dotyczy każdego skrzydełka czy udka, czy jakiegoś tam innego fragmentu mięsa z indyka. Zdarzają się te szczepy, są one diagnozowane. Wiem, bo akurat ostatnio z moją małżonką, która pracuje na mikrobiologii, na ten temat rozmawialiśmy w szpitalu w Sieradzu, ale mówię, zdarzają się one, te szczepy, natomiast bardzo rzadko, powiem szczerze, na naszym terenie nie słyszałem o tym, żeby takie przypadki były. Natomiast ukierunkowane sensu stricto w kierunku tych bakterii, czy są prowadzone przez nas badania? Nie. Są badania w kierunku różnych czynników Odzwierzęcych, jak również w kierunku stosowania antybiotyków i substancji przeciwbakteryjnych w żywności.
Bardzo proszę, radny Darek Zaniewski.
I ja mam takie pytanie do mojego kolegi tutaj. Mianowicie, bo czytałem w internecie, że będzie można wędzić tradycyjnie, tak? To czy coś inspekcja na ten temat wie?
Wie wszystko.
To jest pytanie. Natomiast chcę powiedzieć jeszcze tutaj mojemu koledze radnemu Piotrowi, że według mnie, skromnej osoby, tak, najzdrowsze jest chyba jednak mięso wołowe.
Co to ma wspólnego z praworządnością?
Ale nie ma to.
Królika.
O, i z królika też.
To napiszę.
Tradycyjne.
Więc owszem, Inspekcja Weterynaryjna wie coś na ten temat i myślę, że tutaj no, mogę jedną rzecz powiedzieć, mianowicie w ostatnim czasie wykonaliśmy sporo badań, jeśli chodzi o producentów również z naszego terenu, stosujących różne metody wędzenia.
Będzie z powrotem rytualny, to będzie wędzenie rytualne.
I wbrew tym pierwszym obawom te wyniki wyszły bardzo fajnie i w zasadzie nawet przy tych naszych wędzeniach tradycyjnych, jeżeli stosuje się to, robi się to z pewną głową i z umiarem, te wyniki naprawdę wyszły nam bardzo dobrze. Także no, mam nadzieję, że jednak te wszelkie obawy dotyczące zmniejszenia dopuszczalnych norm węglowodorów aromatycznych no, nie spowodują tu jakichś wielkich perturbacji w produkcji żywności. A swoją drogą i prowadziliśmy i będziemy prowadzić jeszcze dalsze szkolenia wśród producentów, wskazując im takie działania, które bez inwestycji pozwolą na zmniejszenie zagrożeń, no, które wiązałyby się z przekroczeniem tych dopuszczalnych norm, które wejdą. Więc myślę, że ta liczba no, w sumie kilkudziesięciu prawie badań, no może nie kilkudziesięciu, kilkunastu badań, no, jakoś tak optymistycznie nas nastroiły, zwłaszcza że na przykład badaliśmy takie produkty jak na przykład szprotki wędzone, które wydawałoby się musiały no, ze względu na dużą powierzchnię, małe rozmiary, musiałyby tych węglowodorów, że tak powiem, nawchłaniać dużo. Wyszły dobrze.
Dziękuję za obszerną dyskusję. Dyskusję zamykam, drodzy Państwo. I przechodzę do punktu siódmego. Punkt siódmy to również sprawozdanie z działalności Powiatowego Zarządu Dróg w Wieruszowie w 2013 roku.